Hej, witam Was serdecznie na portalu videotesty.pl. Mam na imię Mateusz i dziś zajmiemy się MyPhone'em, 5,5-calowym phabletem wraz z sześciordzeniowym procesorem. Taki wynalazek, więc zapraszam na recenzję i do oglądania. Tak jak powiedziałem na wstępie, sześciordzeniowy procesor, 5,5 cala, pierwszy tak duży smartfon wyprodukowany przez tą firmę. Zanim przejdziemy oczywiście do samej recenzji, zobaczymy, co dany smartfon ma w pudełku. Tutaj oczywiście nie ma jakichkolwiek cudów, znajdziemy zwykłą ładowarkę, zwykłe słuchawki, nawet ich tutaj jakoś tam specjalnie nie rozpakowałem. No i kabel do komputera. Znajdziemy też oczywiście kartę gwarancyjną, instrukcję obsługi w języku polskim, taka uproszczona, można powiedzieć, androidowa. Znalazłem jeszcze w pudełku kartę Mobile Vikings z jakimś tam internetem, no i folię poliwęglanową, czyli standard, można powiedzieć, jeżeli chodzi o MyPhone'a. Nie dodano jakiejś tam tylnej klapki, ale też nie oczekujemy oczywiście od tego producenta tego za każdym razem. Najważniejsze rzeczy oczywiście dzieją się tutaj. Tak wygląda myphone Luna, bo tak się nazywa. Bardzo ciekawa nazwa. Nie wiem, czy ma związek właśnie z tym smartfonem. No przede wszystkim zacznijmy od ekranu, to jest najważniejsze. Ekran 5,5 cala o rozdzielczości 1280 na 720 pikseli, czyli rozdzielczość HD, zrobiony w technologii oczywiście IPS-owej, no i przykryty szkłem Dragon Trail. To jest taki odpowiednik Gorilla Glass, ale też nie do końca, bo Gorilla Glass jest mega odporna na zarysowania, a to jest taki smartfon, taka szyba odporna na wygięcia przede wszystkim. Co możemy powiedzieć o MyPhone'ie Luna, poza tym, że ma dość fajny IPS-owy ekran i tutaj naprawdę nie możemy zarzucić MyPhone'owi jakoś wiele. To jest bardzo poprawny ekran. Oczywiście nie mamy tutaj rozdzielczości Full HD, ale 720p jak najbardziej zdaje przy tej wielkości egzamin. Co jeszcze? Sześciordzeniowy procesor. Sześciordzeniowy procesor nieczęsto się zdarza, a szczerze powiedziawszy w moim przypadku nie testowałem jeszcze właśnie smartfona z sześciordzeniowym procesorem. Mamy tutaj układ Mediateka MT6591, każdy rdzeń taktowany zegarem 1,5 GHz, do tego procesor graficzny Mali 400MP. Tak to mniej więcej by wyglądało.
Sprawdza się to bardzo dobrze, jeżeli chodzi o wydajność, 25 tysięcy punktów w najnowszym benchmarku Antutu 5,1, więc wydaje mi się, że jeżeli chodzi o wydajność, nie mamy co tu narzekać, aczkolwiek do tej wydajności też jeszcze troszeczkę dojdziemy. Mamy tutaj też jeszcze oczywiście 1 GB pamięci RAM. Jeżeli chodzi o zagęszczenie pikseli, 320 dpi, czyli też, tak jak powiedziałem, wynik dobry. Każdy wynik powyżej 300 pikseli na cal jest wynikiem, wydaje mi się, że dobrym i jakoś tam specjalnych pikseli na samym ekranie nie widzimy. Co jeszcze? No poza tym, że powiedzieliśmy sobie troszeczkę o wydajności, troszeczkę powiemy też sobie o wyglądzie. Smartfon wykonany jest oczywiście w całości z plastiku. Po prawej stronie znajdziemy tylko przycisk włącz, wyłącz, zablokuj, odblokuj i ciszej, głośniej. Dość ładne te klawisze tutaj umieszczone. Po lewej stronie nie znajdziemy nic. No i tutaj znajdziemy też jeszcze na samym dole urządzenia wejście na kabel USB. To też dość fajnie wygląda. Wydaje się, że to jest taki metal, ale to chyba jest plastik. Chociaż trudno mi to jednoznacznie powiedzieć. Wygląda jak metal, ale chyba to jest jednak plastik. U góry jeszcze znajdziemy też wejście na kabel jack 3,5 mm. Mniej więcej tak to by wyglądało. Tył to jest kamerka, aparat 8-megapikselowy OmniVision 88 chyba 16. W każdym razie to jest 88-30. W każdym razie bardzo dobra kamerka, nieźle robi zdjęcia, chociaż ma problemy przy jakichś tam, można powiedzieć, zaciemnionych miejscach, aczkolwiek to też nie jest jakaś tam wielka wada. Większość, można powiedzieć 80% smartfonów ma takie problemy. Ale co jeszcze fajnego tutaj jest? No po zdjęciu tej klapki znajdziemy oczywiście baterię, bateria 2400 mAh, dwa sloty na kartę SIM, niestety zabrakło LTE, mamy tutaj HSPA+ do 21 megabitów na sekundę, oczywiście drugi slot to jest tylko GSM. No i dwa głośniki stereo, jeden taki większy, drugi trochę mniejszy, ale stereo i dwa głośniki, szkoda, że umieszczone z tyłu. Jestem zwolennikiem dwóch głośników, owszem, w każdej formie, <laughs> jeżeli są właśnie w takim systemie stereo, ale fajnie by było, jakby były umieszczone na przykład na samym froncie tego ekranu. Jest tego miejsca dosyć sporo. Mamy też jeszcze kamerkę przednią, 2 megapiksele. Tak mniej więcej prezentowałby się myphone Luna. Co wewnątrz? Mamy tutaj oczywiście Androida w wersji 4.4.2, czyli najnowszego KitKata. Kilka jakichś ciekawych funkcji tutaj oczywiście dołączonych. Mamy też radio FM.
Przeglądarkę plików. Z takich ciekawszych funkcji mamy menadżer systemu. Też nieczęsto się to zdarza właśnie w smartfonach. Mamy usuń śmieci, powiedzmy zwolnij pamięć, zarządzanie energią. Jeżeli na przykład klikniemy, szacowany czas pracy, powiedzmy 7 godzin. Co tu jeszcze? Monitor transferu, czyli jeżeli chcemy sobie patrzeć, ile zużyliśmy na przykład internetu, uprawnienia, usuń śmieci, więc może usuniemy te śmieci. Ładuję, ładuję, ładuję. Zamknij wszystkie. Podobno już się tego w tych najnowszych Androidach już chyba od wersji 4.0 nie stosowało. No a tutaj zastosowano. Zobaczymy, czy coś pomoże. Fajny pasek też narzędziowy, mamy ustawienia, no i też mamy taką małą rakietę i też możemy sobie na przykład zwolnić jakąś tutaj pamięć. Sam smartfon też ma wbudowane 8 GB pamięci, z tego oczywiście połowa jest dostępna dla samego użytkownika, więc nie mamy tutaj 4, a 8 to też jest jakiś, można powiedzieć, plus. Co jeszcze? No w sumie nic więcej. Mamy też jeszcze opcję notatki, mamy też opcję motywy, czyli możemy też sobie jak najbardziej zmieniać te motywy, przejścia i tak dalej, więc tutaj wszystko dostępne jest. Chociaż szczerze powiedziawszy, wolałbym takiego zupełnie też czystego Androida niż tutaj zmieniać powiedzmy te motywy. Tak mniej więcej by wyglądał myphone Luna. Może przejdźmy do samego internetu. Może odpalmy na przykład Chrome. Wejdźmy na stronę videotesty.pl. Internet przegląda się... <coughs> Oczywiście chyba źle wpisałem. Strony przegląda się oczywiście dość fajnie, smartfon chodzi dość szybko, aczkolwiek zdarzają się jakieś takie dziwne przycinki. Raz kiedyś gdzieś tutaj w Lunie można je spotkać. Te 6 rdzeni to jest taki wynalazek i wydaje mi się, że on też nie jest do końca zoptymalizowany pod ten system. Ale jak widzicie, nie ma absolutnie żadnego problemu tutaj z przeglądaniem internetu i samo przeglądanie jest, można powiedzieć, w jakiś tam sposób przyjemnością przy tak dużym, dużym ekranie. Dobrze, może przejdźmy do samej muzyki, może wejdźmy do muzyki, a może wejdziemy do muzyki jeszcze zanim, nie do muzyki Play, ale do aplikacji muzyka, bo też jest dość ciekawa. Gdzie my tu mamy? A, tu jest, faktycznie. No i okej, piosenki. I tak grają te tylne głośniki. Dźwięk jest dość drażniący ucho, nie jest to jakiś czysta super barwa.
Widziałem cię w Bukareszcie, Ostatni raz.
Mamy też opcję, funkcje, dobre equalizery. Equalizery, które działają oczywiście w czasie jakimś tam <laughs> rzeczywistym i tak dalej. Podkręcanie basów, przejrzystość, echo.
Jestem zazdrosny bardzo, dobrze wiesz jak.
Dokładnie. Wszystko ładnie działa, jakieś opcje natura, głos. Dużo, dużo ciekawych opcji, ale samo granie na tych głośnikach stereo, to nie jest jakieś tam, można powiedzieć, mistrzostwo świata. Głośno, ale nie jakoś tam specjalnie czysto. Lepiej jest oczywiście zawsze na samych słuchawkach. Przejdźmy może do aparatu. Aparat 8-megapikselowy, tak jak powiedziałem, OmniVision 8830, nagrywający zdjęcia w rozdzielczości, nagrywający filmy w rozdzielczości Full HD 1080p. Mamy oczywiście HDR, panoramę i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zdjęcia wrzucę na <coughs> portal videotesty.pl, tam będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wszystko działa. Tutaj możecie zobaczyć poglądowe zdjęcie. Szczegółowość bardzo dobra. Te aparaty MyPhone'owe też są dość fajne i też jakoś specjalnie nie możemy nic temu zarzucić. Co jeszcze, jeżeli chodzi o wydajność na przykład w grach? Ściągnąłem sobie FIFA 2015 czy FIFA 15. Gra się dość fajnie. Może szybko tutaj włączymy jakiś mecz, żebyście mogli chociaż zobaczyć na żywo, jak to wygląda. Też nie ma jakichś specjalnych, można powiedzieć, zacinek, jeżeli chodzi o grę. Takie mieszane uczucie. Testuję już go 10. dzień, nie mogłem się zebrać, jeżeli chodzi o tą recenzję, bo w jeden dzień było bardzo fajnie, a w drugi dzień już niekoniecznie. Troszeczkę się tam denerwowałem, ale summa summarum smartfon dość fajny, dość przyzwoity. Nie jest to oczywiście najwyższa półka, ale też 6 rdzeni spoko działa. Do tego ten najnowszy Android, fajny, duży ekran. Do tego te tylne dwa głośniki stereo, nie najgorzej, nie najgorzej. Kolejny, można powiedzieć, poprawny smartfon tego producenta i też nie ma jakoś tam specjalnie nic do zarzucenia. Tyle już można powiedzieć w woli podsumowania już, bo wiadomo, że testowanie tej gry to będzie już, można powiedzieć, ostatni jakiś tam, oczywiście jak się połączy. Jak zwykle chcę coś pokazać i jak zwykle nic nie działa przy testowaniu przed kamerą. Taka złośliwość rzeczy martwych. 7,9 mm grubość tego smartfona, no i faktycznie robi wrażenie. Trochę patelnia, no ale wiadomo, im cieńszy smartfon, tym lepszy.
Nie wiem, czy się włączy gra, więc zrobimy krótkie cięcie. Okej, i już jesteśmy, więc tutaj może ściszymy, żeby nas nie posądzili o jakieś dziwne prawa autorskie, jak to na YouTubie. No i grajmy, zobaczmy, jak to działa. Wiadomo, FIFA nie jest jakoś, można powiedzieć, grą taką lightową. Musi mieć jakąś tam smartfon, musi mieć jakąś tam moc, żeby to pociągnęło. No, jedźmy. Chwilę pogramy oczywiście. A! Może wam przybliżę. Ok, jedziemy. Jak widzicie, nie ma absolutnie problemu z jakimś tam graniem. O jest. Ojej. Ja myślałem, że już mi się uda strzelić bramkę. No niestety. No i tyle. Tak mniej więcej wygląda FIFA i granie na samej Lunie. No i będziemy podsumowywać. Właściwie już podsumowanie zrobiłem, więc smartfon na 3,5, 4 można powiedzieć, tak łamano. Nie chciałem dawać tak na siłę 4, bo jednak można powiedzieć, że smartfony w dzisiejszych czasach już powinny mieć już pewne rzeczy typu już na przykład LTE, ale tutaj mamy tę dosyć dobrą specyfikację. Czasami problem właśnie z jakimś tam, można powiedzieć, małą wydajnością, małymi lagami, ale minimalnie. Na plus oczywiście też ekran, na minus raczej głośniki, plusem też jest oczywiście aparat. No i właściwie tyle, więc tutaj też nie ma jakoś się specjalnie rozwodzić. Kolejny poprawny smartfon MyPhone'a i to trzeba sobie otwarcie powiedzieć. A co wy myślicie o MyPhone'ie? Zapraszam oczywiście do komentowania, a jeżeli wam się podobało, lajkujcie i subskrybujcie kanał videotesty.pl. Zapraszam.